Dobra, to weź pokop tego stone'a, a ja tak sobie... No nie wiem, słuchaj, bo...
O, żelazo mi dropło.
O, spoczko, dobra. A widzisz, mówiłem, że się opłaca? Słuchaj, no nie wiem, ile tutaj możemy zrobić?
Jest moc.
Dwie? Ile będziemy jeszcze poszerzać tą wyspę?
W sumie to nie wiem, wiesz. Można by tak dociągnąć do tamtego poziomu.
Jak... No dobra, ale też do którego?
Może do tego tu, o.
No dobra, okej. No to dociągamy. Pff, co ty? O!
<laughs> Jezu! Ale...
Ale ty jesteś.
No wiem, dziękuję, dziękuję. Ale się udało. Już myślałem, że się nie uda, ale się udało. Siema, to jest kolejny odcinek ze Skyblocka razem z Jajeczko. W poprzedniej edycji Mob Grindery nie specjalnie działały, ale w tej, jak widzimy...
No tak.
O, ty nubie! W tej edycji, jak widzimy, zombie i inne mopki się powinny normalnie spawnić, także...
O!
Dzięki za grzyby. Gdzie te grzyby? Dobra.
Dałem ci.
Zupkę będzie można robić grzybową.
O, słuchaj, musimy upiększyć naszą tą wysepkę, bo patrz, no kurde, brzydko tak trochę wygląda.
No, szczególnie ten generator.
No więc dobra, ale wiesz, ja ci tego nie daruję.
Czego?
Że mnie tam zwaliłeś.
No spoko, a właśnie, na początku filmiku będzie taka wstawka z tym, jak on spada z wyspy. Chciałem go podkopać, ale mi się nie udało, a potem on sam zleciał.
Także...
Także jest fajny początek. Może nie kop chwilę, bo ja tu... No. Dać takiemu generator to od razu psuje.
No wiesz. Dobra, no to zrób cięcie, narobimy tego, nakopiemy sobie tego kobla, no i spróbujemy zrobić ten generator, nie?
Nie generator. Mob grinder.
Dobra. To już byśmy zrobili może w dzisiejszym odcinku, to byśmy mieli jakieś... Słuchaj, ja mogę zabić tego, bo...
Nie zabijaj bałwana.
Dobra, okej.
O, coś ty zrobił!
No nic.
Wziął go, wypuścił. Dobra. Cięcie, do zobaczenia za chwilę. Muszę... Nie wiem, co mu zrobię za tego bałwana. Dobra, cześć, zobaczymy się, jak zrobimy mob grinder. Siema z powrotem. Ten odcinek będzie właśnie taki pocięty, gdyż budujemy... Właściwie jajeczko buduje tam oto mob grinder. Ja mu tu kobla wydobywam w tym, gdyż idzie dużo szybciej niż w tym. No i poza tym to się psuje, tak? A jednak jest szansa, że wydropi żelazo, tak jak teraz. Lol, ale mam farta, ty.
Cześć.
Włączyłem tylko nagrywanie, podszedłem do stołniarki, mówię, że dropi żelazo, bum, żelazo.
No, także z jajkami to samo się dzieje, także do zobaczenia po następnym cięciu, wtedy już może tutaj będą nawet ściany, może dach. Cześć. Dobra, to jest... Witamy po kolejnym cięciu, teraz będzie rozmnażanie kurczaczków, no dawaj.
Proszę.
Odsuńmy się, ja wyjdę.
Plus 18, tak?
Jej, mały kurczaczek.
Jej!
Nie wiedzieć, czemu te kurczaki lubią siedzieć w tamtym kącie.
A weź daj płotek.
Jaki płotek.
Daj płotek.
No i tutaj już rozbudowaliśmy ładnie.
Płotka.
Także do następnego cięcia, cześć. Dobra, wracamy po kolejnym cięciu. Jak widzimy, kurczaczki się ładnie rozmnożyły. Mob grinder jest już skończony, tam fajnie. Tak, ta stoniarka działa bardzo dobrze, tutaj wyrosła dynia, tak. I to myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Jeszcze jajko rzucę. Nie ma. Myślałem, że będzie magia magia kamery i się wykluje kurczak, no ale nie.
Tam, sufitu nie zakleiliśmy.
No dobra, to pożegnaj się, jajeczko.
Do widzenia.
Dobra, do widzenia, cześć, do następnego odcinka, pa.